Młodzież Wszechpolska.
Bartosz Błach, Młodzież Wszechpolska. Pani poseł, mam takie pytanie, czy to nie jest przejaw skrajnej nieodpowiedzialności, dawanie nadziei Polakom na zmianę obecnej ekipy rządzącej, mimo że nie jesteście w stanie tego zmienić? Czy może lepiej byłoby ustąpić pola i zwinąć szyld pod nazwą Prawo i Sprawiedliwość i ustąpić pola młodym, dynamicznym ruchom prawicowym?
Wie pan, chętnie byśmy ustąpili, tylko nie ma komu, no bo <laughs> niestety prawo dzisiaj, dzisiaj,
jedenastego listopada ten wasz dynamizm było widać na ulicach Warszawy.
Jak pan zbierze sto tysięcy osób, które będą chciały iść za panem, to niech pan przyjdzie na taki marsz.
dzisiaj, dzisiaj ta prawica, dzisiaj ta prawica, o której pan mówi, Zjednoczona Prawica, to jest Prawo i Sprawiedliwość, to jest Solidarna Polska, to jest Polska Razem. Prawica się jednoczy, to są mniejsze ugrupowania patriotyczne, prawicowe, które idą z Prawem i Sprawiedliwością. I dobrze, ja się bardzo cieszę i uważam, że im więcej polska prawica powinna wyciągnąć lekcje z ostatnich również lat i powinniśmy pójść razem, dlatego zachęcam i zapraszam, dlatego że dzielenie prawicy i tworzenie takich małych ugrupowań, które nie mają szans na to, żeby odnieść jakiś wyborczy skutek, to jest właśnie mieszanie ludziom w głowach i to jest niestety działanie na korzyść obecnego układu rządzącego.
Pani poseł, ja powiem może, dlaczego zadałem to pytanie. W Starachowicach pół roku temu były wybory uzupełniające na prezydenta miasta. I był kandydat z PiSu, który przegrał z kandydatem S L D. Teraz stworzył się nowy komitet bardzo młodego człowieka. dwadzieścia pięć lat miał chłopak, został prezydentem miasta. PiS pół roku wcześniej nie był w stanie wygrać tych wyborów. Więc może warto zastanowić się, że wy blokujecie po prostu sferę polityczną dla nowych ruchów.
Nie wiem, ja panu powiem tak, dwadzieścia dziewięć lat ma Lucjusz Nadbereżny, został, jak już mówiłam wcześniej, prezydentem Stalowej Woli. Bartosz Kaliński, jesteśmy w Małopolsce, więc się pochwalę, Bartosz Kaliński ma trzydzieści lat, został starostą powiatu wadowickiego. Wojciech Pałka powiatu podkrakowskiego.
A słyszała pani, kto został burmistrzem Wadowic?
Takich młodych, tak, słyszałam, takich młodych przedstawicieli w samorządzie mamy bardzo wielu. Rzeczywiście, trzeba na nich stawiać. Ja się bardzo cieszę, jak już wcześniej też wspomniałam, że z różnych stron sceny politycznej młodzi ludzie, no, kiedyś siedzący wśród was pan Kosiński został burmistrzem czy prezydentem, bo Ciechanowa, ale nie wiem, czy tam jest burmistrz czy prezydent, nie pamiętam.
Ciechanowa.
Prezydent, gratulacje dla niego, zaczynał tutaj w tym studio, razem z państwem się spotykał. I to pokazuje, że jeżeli młodzi ludzie chcą konsekwentnie realizować się w polityce, to jest na to szansa.